Masz, Pimpuś, sadełko. Kostka za to, że pilnowałeś maczki. Nie bierz do pyska!
A gdzie ma kostkę?
A fuj! A fuja! No i naprawdę to nie bierz na do buzi, no. No.
Połóż się. Idź się połóż, Tora.
A piesy lubią zakopywać.
Idź, Tora, się połóż. Nic, ten, ten pies nic nie słucha. O, kostkę mi piesek przyniósł, taki kochany pięć. Gazetka. O, piesek kupił gazetkę z kiosku, przyniósł. O, jaki kochany pimpuś. No, pimpulek.
Azor wilk.
Przecież to jest pimpuś.
Yy, Pimpuś wilka. On tu na owce czyha.
Nie dostaniesz owcy.
Gada... Pimpuś, gdzie ty gadasz?
Gadający, gadający pimpek.
Co to jesteś ta? Marta mówi? Pimpuś mówi. Ale mama ci wybrała imię Pimpuś.
Pimpuś leżeć. Leżeć, pimpek.
Pimpek! Leżeć! Pi- Pimpek jest głupio, miauczy.
No. Pimpuś siad? Siad, pimpuś. Grzecznie, pimpuś.
Pimpuś!
Do wody.
Dobry, już! Szy- najpierw się wysikać pod drzewko. Szybko. To nie jest drzewko, to jest wilk.
To nie jest drzewko.
Nie sikaj pod wilk. O, wilkowi się nie spodobało.
O. Ja cię wilk zaraz pożrę.
Mysza, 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 mysza. Nie miałcz, Pimpek, bo ty jesteś psem z rodowodem.
Kota, szukaj kota.
Kota, kota, kota. Czekaj, kota, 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 kota. Jakiego my mamy mało normalnego dla psa.